Że w walce ja tu będę pracował, tak? Wyrywał, wyrywał, tak? Wrzucę sobie to kimono, tak? E, dobra, lecimy. E, I teraz, i teraz mamy fajną opcję, tak? Już to kimono mam tutaj wyrwane, ręką wchodzę pod głowę, podaję sobie tą połę kimona tutaj do tej ręki, tak? Teraz łapię go za spodnie, przechodzę kolano brzuch, hop, znowu mam tą pozycję. No i teraz stąd mogę iść po duszenie. Przekładam rękę do ręki drugiej, łapię sobie za tą połę kimona i teraz tutaj już bardzo prosty ruch, mogę złapać go za fałdę ubrania i tu mam bardzo fajne duszenie. Jeżeli oczywiście umiem złapać za to, co złapałem, domykam tam, mogę złapać za kołnierz, domknąć tu. Już tak jak mówię, wszystko zależy od tego, na ile ma napięte kimono, na ile nie, tak? Czyli tu mam tą połę, bardzo mocno, mocny uchwyt, tak? W ten sposób łapię i tu już, tak jak mówię, tą moją ręką z nadgarstkiem uciskam na tętnicę. Druga ręka tylko dokłada, tak jak mówię, i domyka duszenie. Bardzo podobna zasada duszenia do tego, które było e, przed chwilą, nie? Czyli mamy pozycję, czekaj, to kimono z powrotem. Mamy go tu, tak? Tu gdzieś wiadomo pracuję, wyrywam sobie to jego połę, łapię, zaciągam tu, dokładam. Przekładam rękę za głowę, zaciągam go jeszcze bardziej, tak? Łapię za spodnie, kolano brzuch. Hop, jestem tutaj, tak? Teraz łapię sobie go za połę tu. No i tu już mam bardzo dobrą kontrolę. Tu oczywiście mogę też próbować tu mu już presję robić, tak? Wchodzę za połę, domykam. Wchodzę głębiej, domykam, tak? Dźwignął głowę do góry, jeszcze głębiej wchodzę. I zwróćcie uwagę na mój ruch nadgarstków, że tu tymi nadgarstkami pracuję, żeby mu, tak jak mówię, domknąć to, to duszenie, tak? Bardzo fajne też duszenie, bardzo mocno działa, e, a nie zawsze, tak mówię, gdzieś za te kołnierze, gdzie tu złapać, to wtedy mogę sobie tą połę kimona jego wrzucić i, i z tego, z tego próbować dusić. Lecimy. Raz, dwa.